Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Kolejny dzień, kolejna realizacja. Tym razem zaczynamy schody. Robiliśmy jakiś czas temu schody z podświetleniem L E D owym. Klient zobaczył naszą realizację na e, YouTubie, na Facebooku i tak mu się spodobało, że chce u siebie zrobić dokładnie to samo, tylko że jest troszeczkę inny układ schodów. Chodźcie, zobaczycie ze mną, jak to wygląda na tej budowie. A teraz wpada intro. Jesteśmy na bydgoskim Miedzyniu, na takim osiedlu zamkniętym, gdzie są fajne nowe domki. I zwróćcie uwagę, jaka nas tutaj czeka robota. My sobie zdążyliśmy nasz stół roboczy przygotować. Będziemy za chwileczkę robili szablony, bo od tego trzeba zacząć. Mamy schody betonowe, to są schody z żelbetu. Najprawdopodobniej są to schody prefabrykowane, bo tak one wyglądają, jakby tu były gotowe. No i teraz, o ile te proste stopnie jesteśmy w stanie sobie zmierzyć i dać dla stolarza po prostu wymiar. Tam u góry będzie troszeczkę inaczej, bo będzie stopień od ściany do ściany. Tutaj będzie musiał być stopień z obrobionym bokiem. No to mamy stopnie, które zaczynają się już, tu mamy trapez, tu mamy następny, tu ten trójkątny, na którym stoję i następny. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Musimy zrobić cztery szablony na te nietypowe kształty i będziemy się dzisiaj bawić właśnie na tym naszym stole roboczym i robić te tutaj szablony. Słuchajcie, ja już sobie teraz pierwszy stopień taki nietypowy zrobiłem. Jest on w kształcie trapeza. I teraz ważna rzecz dla stolarza. Zwróćcie uwagę, to jest ten pierwszy stopień, który tutaj przychodzi. Okazało się, że nie mamy idealnie kąta dziewięćdziesiąt stopni między stopniem a ścianą, ale chcemy, żeby nam ten element drewniany dochodził ładnie do ściany, dlatego musieliśmy tutaj dociąć idealnie tak, jak mamy stan rzeczywisty. I teraz tak, informacje dla stolarza, bo jego nie ma tu na miejscu i jego nie będzie. Zaznaczone przerywaną, widoczne, gdzie będą widoczne czółeczka. Tu będzie widoczne czółeczko, bo tu wystaje trzy centymetry, tak? Tu będzie widoczne i cały ten przód będzie widoczny. Czyli ma zaznaczone. Tu mu jeszcze napiszę, ile centymetrów to wystaje, żeby też wiedział, że nie musi całego boku szlifować i całego boku robić na gotowo, ale ten element tutaj około czterech centymetrów, plus tutaj te trzydzieści parę i cały stopień, cały przód. Tam nie musi robić, bo tam dochodzi do ściany. Tak wygląda pierwszy przygotowany szablon. I teraz tak, Tutaj przednóżek będzie przyklejona płytka centymetrowa gresowa, dlatego tutaj wystaje nam cztery i pół centymetra względem stopnia, a tu przyjdzie tylko gładź, dlatego tu wystaje trzy centymetry. To też jest ważne, żeby sobie to jakoś w głowie też rozplanować, zaplanować. I teraz tak, robimy kolejny stopień, czyli robimy ten. Ja też numeruję stopnie od dołu. Ten stopień ma numer piątkę. I ważne jest, żeby też stolarzowi napisać, gdzie jest góra, a gdzie dół. Żeby nam czasami nie zrobił tego, <clears throat> tego elementu w ten sposób, że tu będzie wypolerowane, wylakierowane, a od dołu będzie, e, znaczy, a od góry będzie zrobione, e, nie, niewykończone. Dlatego fajnie też oznak-, oznaczyć, gdzie jest góra, żeby też to stolarz wiedział. No i teraz tak, mamy stopień jeden, dwa, trzy, cztery i to jest piątka. Szóstkę zrobimy tą prostą, sprawdzimy na każdym jednym stopniu. Tam będzie, to będzie sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i dwanaście. Ten dwunasty stopień pewnie nam tutaj też wyjdzie na zewnątrz, bo jest taka szczelina zostawiona. Musimy zobaczyć, ile to ma centymetrów. A już następne stopnie będą obrobione tylko z przodu, także też boku nie będzie musiał obrabiać i będą troszeczkę węższe, bo one pójdą od ściany do ściany. I też na tym szóstym stopniu, jeżeli wszystkie są identyczne, takie same, to na szóstym stopniu napiszemy, ile sztuk ma być tego stopnia szóstego zrobionego, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem sztuk szablonu numer sześć. Zabieramy się za kolejny szablon, czyli za numer cztery. I teraz tak, kolejny, kolejna tektura, kolejny szablon. Kładziemy go na stopniu numer cztery. Zwróćcie uwagę, jak go tutaj przyłożę do tego przednóżka, to może odłożymy, żeby było lepiej widać, bo ten już mamy gotowy. Jak tu zwrócicie uwagę, mam na równo przyłożone do betonu, to teraz tu mi troszeczkę brakuje z tamtej strony. I muszę złapać ten kąt, który tutaj nie jest kątem dziewięćdziesiąt stopni, tylko jest jakimś kątem rozwartym. I teraz, żeby ten kąt złapać, to ja sobie robię tak. Przykładam sobie, bo mam dosyć tej tektury, tak? Przykładam sobie, tu mam linię i teraz przykładam sobie linię poziomicy tu. I przykładam tą linię na tekturę. Wyrysowuję ją sobie w ten sposób. Tu mi jeszcze zabraknie, żeby do ściany doszło, dlatego robię sobie jeszcze raz to samo. O grubość poziomicy sobie przesuwam do tej kreski, którą przed chwileczką wyrysowałem, sobie przesuwam to jeszcze raz i rysuję sobie kolejną linię. Teraz wracam sobie z tym na stół z nożykiem. Docinam po tej linii, którą teraz już wyrysowałem. Od razu tnę to nożem.
I mam już kąt rozwarty. I teraz ten rozwarty kąt sprawdzam, czy mi pasuje. Jak to wygląda? Jest ok? Jest ok. I teraz tak. Teraz kolejna rzecz. Trzeba przydusić tutaj. Ja poproszę Cię, Wiktor, żebyś tutaj stanął nogą. Dobra. I teraz Teraz sobie odrysowujemy ten stopień, ale od dołu. Tak jak ten stopień nam tu idzie od dołu, odrysowujemy go. To już mamy odrysowane, bierzemy to na stół. Odwracamy to na stole i mamy wyrysowany nasz stopień. I teraz co musimy pamiętać? Musimy pamiętać, że tu nasz stopień, ta nasza deska ma wystawać trzy centymetry, a tu ma wystawać cztery i pół. Ze względu na to, że tu przyjdzie jeszcze płytka centymetrowa plus klej, także tu musimy mieć półtora centymetra więcej niż tutaj. Czyli tak. <clears throat> Czyli do tej kreski dodajemy sobie cztery i pół centymetra z przodu. cztery i pół. A do tego naszego tutaj boczka dodajemy trójkę. I co? Tniemy. Tniemy sobie tu i tniemy sobie tutaj. Tak jak mamy zaznaczone, powiększone, <clears throat> powiększone o te nasze okapy. I teraz stopień jest gotowy i sprawdzamy, jak on nam pasuje już na tym naszym betonie. I zwróćcie uwagę, tak, to jest stopień czwarty, piątka już była gotowa. Co można wa- warto też sprawdzić, <clears throat> czy one nam tu ładnie równo wystają, nie? O. Także tu mamy milimetr, ale to mamy jeszcze regulację, możemy sobie wysunąć. Później jak już będą deski, będziemy mogli sobie regulować deskami, ale tak jak teraz jest ok. No i co? Informacje dla stolarza, czyli tak, czwóreczka, góra, góra i tu robimy tak, przerywaną zaznaczamy znowuż widoczne, widoczne elementy Żeby wiedział, gdzie musi obrobić te nasze e, łebki. Tu mu jeszcze zrobimy, że tu ma być, tu ma być ten, około pięć centymetrów zrobimy, żeby nie było, żeby nie było, że, że on to ominie, bo ostatnio mi właśnie to ominął. Dobra, to mamy coś takiego. No i co? My zabieramy się za kolejne stopnie. Została nam jeszcze trójka, dwójka, jedynka. Ale już nie będziemy was zanudzać, bo widzieliście przed chwileczką, jak robimy. Każdy następny stopień będzie robiony analogicznie. Nagramy jeszcze końcóweczkę, jak już będziemy mieli wszystkie szablony. I nagramy, jak wbijamy do pana Janka, stolarza, żeby nam te stopnice z jesionu naturalnego przygotował. Chodźcie, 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 chodźcie bliżej, chodźcie, chodźcie. Teraz tak, szablony mamy gotowe. Tam, gdzie szablony nie były potrzebne, to mamy informację dla stolarza, że co dalej tam ma robić i tak dalej. I zaraz wam pokażę ten ostatni szablon, na którym jest najbardziej opisowo wszystko wyjaśnione, żeby stolarz nie miał żadnych wątpliwości, jak będzie te stopnice robił. Czyli tak, mamy jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. I teraz na naszym szablonie numer sześć mamy napisane, że tak. Łącznie mamy szesnaście stopni do samej góry. Materiał, z którego ma być zrobiony, jest to jesion. E, takich e, szóstek e, ma być siedem sztuk, bo potrzebujemy ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siódma pójdzie tam pod tą belkę, najwyżej się wyfrezuje. E, później potrzebujemy trzy sztuki takich obrobionych tylko z przodu, bo tu już nam się ściana zaczyna, czyli już wchodzimy, nie potrzebujemy mieć obrobionego tutaj łebka z lewej strony, bo nam idą między ścianę trzy sztuki, trzydzieści dwa na siedemdziesiąt osiem. Na to nie robimy szablonów, bo zmierzyliśmy i wszystkie są identyczne, także robienie szablonów nie ma sensu. No i ostatni stopień, jaki tutaj mamy, jest wyrysowany tak trochę od tyłu, bo tu przerywaną jest zaznaczony przód tego stopnia, ale chodziło o to, żeby pokazać, że ten stopień ma być troszeczkę odchudzony, bo wszystkie stopnie mają być grube na trzy centymetry, tak jak tu jest zaznaczone. cztery i pół ma być tutaj taki kapinos, a cały stopień ma być pocieniony na dwa centymetry. Dlaczego tak jest, to już Wam pokazuję, bo tu już mamy położoną podłogę. I teraz, jak wkleimy tutaj trzy centymetrowy stopień z jesionu, to będziemy wyżej niż płytki, które są tam na górze. Jeżeli zrobimy taką imitację, że z przodu będzie wyglądało, że ma grubość na trzy centymetry, a tu z tyłu będzie wyfrezowane na dwójeczkę, to nam się ładnie to przyklei i zlicuje się z podłogą. No i na koniec tu jeszcze dokleimy w to miejsce płytkę i sobie ładnie wszystko wyrównamy, żeby była jedna płaszczyzna z naszym jesionowym stopniem.
Tak to wygląda. Tak wyglądają nasze, nasze schody. Tu jeszcze ważna informacja, którą też trzeba stolarzowi zapisać, żeby pod każdym stopniem nam zrobił frez, żebyśmy tutaj mogli wkleić listwę aluminiową pod pasek LEDowy. No i co? Szablony gotowe. I jedziemy, jedziemy do pana Janka zawieźć szablony i pogadać z nim, żeby nam już zaczął to wszystko strugać. Wczoraj wieczorem dostałem telefon od pana Janka, że już są stopnice gotowe, także dzisiaj przyjechałem je odebrać. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają. Wchodzimy do, do warsztatu. Ostatnie szlify, silikony i mamy końcówkę. Robimy ten silikon po to, żeby tutaj piasek albo jakiś kurz nie wchodził nam, żeby to było też łatwiejsze w utrzymaniu czystości. Także robimy element podnóżka i przednóżka. Ta krawędź pachwinowa jest łączona silikonem. I tak samo tutaj u góry pod stopniem też dajemy silikon. Najpierw nakładamy warstwę silikonu. Teraz Smooth Silicone z Mapei. Delikatnie taką mgiełką spryskujemy, żeby nam ładniej ten silikon się modelował. I kostka gumowa do ściągnięcia. Wycieramy nadmiar. I tak stopień po stopniu, benedyktyńska ciężka praca, ale jakoś damy radę dojechać do końca. No i mamy efekt końcowy, schody, właśnie ostatnie szlify, ostatnie silikony zostały położone. Stopnie mamy z jesionu, tak jak widzieliście, jak przygotowywaliśmy te szablony, po tutaj te kilka stopni, tak jak widać, one są w kształcie nieregularnym. Tu mamy trójkąt, trapez, trapez, trapez. Reszta stopni już jest w prostokącie, ale szablony tak jak zrobiliśmy, tak nam stolarz zrobił i idealnie wszystko nam pasowało, bez żadnego problemu. Co, ja się będę z wami żegnał. Na koniec jeszcze pokaz slajdów. Trzymajcie się, hej!